Staramy się rozbiegać dzieci i młodzież naszej szkoły. Rozbiegać to znaczy, żeby każdy miał tego ruchu jak najwięcej, ale jednocześnie, żeby polubił ten ruch. I bieg jest najprostszą formą ruchu. Dzieci lubią startować na różnych zawodach. Wyszliśmy naprzeciw, robimy u nas mistrzostwa szkoły, są dostępne dla wszystkich, przy czym y, pilnujemy, żeby było to w tej formie. Zwycięzcy muszą być, bo jest rywalizacja, ale żeby ci, co w środku, z tyłu dobiegną, również byli zadowoleni. Jest wesoło, dzieci lubią przychodzić i widać, że, że cel, który sobie postawiliśmy gdzieś w dobie tych telefonów, smartfonów i komputerów, zaczynamy pomalutku, małymi krokami wygrywać. Na wiosnę chcemy powtórzyć te przełaje, korzystając oczywiście z pogody, bo to wszystko, że tak powiem, pogoda sprawia, że, że albo one są fajne, <laughs> te biegi, albo są kłopoty. Na wiosnę na pewno i będziemy chcieli również zrobić imprezę na stadionie naszym mosirowskim, bo tam są warunki, a dzieci jak już będą troszeczkę obbiegane, przygotowane do ścigania się, to wtedy można zaprowadzić i tą rywalizację, że tak powiem, e, przeprowadzać, a jeszcze e, no, wyławiać talenty, które trafiają również później do klubu.
Mamo.
Super, no to chodzi pięknie.